Dostałem dzisiaj... Yy, pisała do mnie dziewczyna. To ciekawe jest, bo mam, bo mam pewien, pewną zagwozdkę. Napisała dzisiaj do mnie dziewczyna <clears throat> i wysłała mi nagrania, że jakiś youtuber, ona już teraz ma piętnaście lat, ale parę miesięcy temu nie miała. Że jakiś youtuber, yy, youtuber, influencer, normalnie jej petardę wysyła i chce się z nią umówić. Niestety widziałem tą petardę. Wysłała mi też swój dowód. Tam rzeczywiście jest obecnie piętnastką. I tak się kurwa zastanawiam, jakby komu to wysłać. No.